Małżeństwo w tajemnicach Różańca. Dzień 17. Środa. Tajemnice bolesne. Refleksja tygodnia. Zanurzajcie się w tajemnice bolesne w poczuciu nadchodzącego zwycięstwa. Rozważajcie sens cierpienia Jezusowego i waszego zarazem, w kontekście radości zmartwychwstania. Próbujcie pojąć, że krzyż, który zechciał dźwigać Zbawiciel, może zostać uniesiony tylko przez prawdziwą miłość, a taka, wbrew temu, co mówi świat, rodzi się w bólu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Trzecia tajemnica bolesna. Cierniem koronowanie. A żołnierze, uplótłszy koronę z cierni, włożyli mu ją na głowę i okryli go płaszczem purpurowym. Potem podchodzili do niego i mówili: Witaj, królu żydowski. I policzkowali go.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,
którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Komentarz księdza Kamila Dąbrowskiego. Koronacja to wielkie wydarzenie w życiu króla. Z zachwytem oglądałem koronację królowej Elżbiety w serialu The Crown. Rzeczywiście ten moment na stałe wpisał się w historię Wielkiej Brytanii. Splendor, chwała oraz blichtr to najlepsze określenia towarzyszące koronacji. Tymczasem u Jezusa wyglądało to zupełnie inaczej.
Jezus przyjmuje na swoje skronie cierniową koronę. Z pewnością nie było to przyjemne doświadczenie. Ból oraz cierpienie bez wątpienia wpłynęły na Jezusa. Mimo to Chrystus nie protestuje. Jest cierpliwy. Może zabrzmi to paradoksalnie, ale ma w sobie dystans. Właśnie w tym obrzydliwym momencie zachowuje pokój serca. Królowanie Jezusa nie ma nic wspólnego z siłą oraz wpływami politycznymi. Jego królestwo nie jest z tego świata. Tym, co chce wprowadzić, są miłość, pokój oraz przebaczenie. Małżeństwo jest miejscem królowania. Jednak trzeba dodać, że ma to być Jezusowe królowanie. A to polega na służbie. Jesteś dla swojego współmałżonka sługą. Masz usłużyć mu z racji przysięgi małżeńskiej. Przede wszystkim masz mieć czas dla drugiej połówki. Poza tym, jak wspomniałem wcześniej, można mieć rację, ale stracić relację. Czasem warto cierniem ukoronować swój język. W wielu sytuacjach milczenie bywa złotem. Ponadto istotne jest, aby odróżniać fakty od opinii. Te pierwsze są czymś obiektywnym, a te drugie bywają mylące. Może warto przed rozpoczęciem dialogu zastanowić się nad tym. Małżeństwo w tajemnicy różańca. Zdaje się, że najważniejszą kwestią, jaka w oczywisty sposób wyłania się z tajemnicy ukoronowania Pana Jezusa, jest to, jak postrzegamy samo królowanie. Królowanie, które utożsamiane jest z władzą, prestiżem, decyzyjnością, kontrolą. Królowanie, jakie od wieków pociąga ludzi i jakie bywa pragnieniem niejednego męża czy żony. Wasze królestwo. Czy ty, mężu, nie pragniesz skrycie być panem w swoim domu? Kimś więcej niż gospodarzem? Mężczyzną, który otoczony jest szacunkiem i uwagą? Którego głos ma decydujące znaczenie, któremu domownicy się nie sprzeciwiają, który robi to, co sam uważa za stosowne? A ty, żono, nie chcesz czuć się jak królowa? Mająca pod dostatkiem tego, czego potrzebuje, nie zajmująca się wiecznie przyziemnymi sprawami i nie usługująca w kółko innym, ciesząca się zainteresowaniem i traktowana jak ta najpiękniejsza umiłowana? Pragnienia te, choć trudno im odmówić uroku, przysłaniają nam niekiedy nadrzędny sens naszej egzystencji.
Starajcie się naprzód o królestwo i jego sprawiedliwość, a wszystko będzie wam dodane. Słowa świętego Mateusza. Czy wierzysz w tę obietnicę? Czy wy, małżonkowie, jesteście gotowi zejść z ziemskiego tronu, by autentycznie stać się córką i synem króla? Szyderstwa. Witaj, królu żydowski! Te słowa miały z założenia być kolejnym ciosem zadanym Jezusowi, by obnażyć jego słabość, zdemaskować niemoc, upokorzyć. Okropne szyderstwo, które niezmiennie budzi odrazę, prawda? Pomyśl dziś, ile razy zdarzyło ci się wypowiadać podobne słowa. Taka rozmodlona, a klnie jak szewc. Wielki katolik, a na dzieci krzyczy. Chodzi na wspólnotę, a zachować się porządnie nie potrafi. I tak dalej, i tym podobne. Kpimy wzajemnie ze swojej wiary, wykorzystując ją przeciwko sobie. Jakby żona odmawiająca nowennę pompejańską nie miała już nigdy prawa zbłądzić, a mąż, który chodzi na pielgrzymki, miał być katolikiem z naszych marzeń. Trzeba przyznać, że takie hańbienie aktów wiary wydaje się iście szatańską zagrywką. A tymczasem warto w chwilach słabości naszego współmałżonka przypomnieć sobie pewną anegdotę, którą przytoczył niegdyś na jednej z konferencji świętej pamięci ksiądz Piotr Pawlukiewicz. Pewien mężczyzna przyszedł do księdza Piotra zdegustowany. Widzi ksiądz to małżeństwo? Siadają w pierwszej ławce. On zawsze taki bogobojny, modli się w kościele, a potem wychodzi i się z tą żoną kłóci. A widzi pan, odpowiedział ksiądz Pawlukiewicz, wychodzi z kościoła i się kłóci, a może gdyby tu w ogóle nie przychodził, to by ją zabił. Ta rozmowa może tyczyć się także waszej relacji. Gorszysz się, że twój współmałżonek modli się, a wciąż popełnia błędy? Raczej dziękuj Bogu. Nie wiesz bowiem, jak dalece by błądził, gdyby w ogóle nie podejmował modlitwy. Cierń. Bolesna korona cierniowa Jezusa symbolizuje męstwo i cierpienie. Nie trzeba jej nosić, by czuć się naznaczonym jej symboliką. Jeśli znajdujesz w swoim życiu choć cząstkę tej bolesnej tajemnicy różańca, postaraj się podjąć refleksję nad jej najgłębszym sensem.
Święty Jan Paweł II w liście Salvifici Doloris, traktującym właśnie o sensie ludzkiego cierpienia, pisał: Cierpienie zdaje się przynależeć do transcendencji człowieka. Jest jednym z tych punktów, w których człowiek zostaje niejako skazany na to, ażeby przerastał samego siebie i zostaje do tego w tajemniczy sposób wezwany. Być wezwanym do cierpienia. Czy pojmujesz głębię tego określenia? Czy dopuszczasz do siebie myśl, że ból, duchowy czy cielesny, jakiego niekiedy doświadczasz, może być ci dany? I od ciebie zależy, czy przyjmujesz go jako sposobność do walki o zbawienie, czy odrzucisz? Refleksja na dziś. Czy w codzienności małżeńskiej szukasz Królestwa Bożego? Czy planując swoje działania i podejmując decyzje, myślisz o tym, gdzie cię ostatecznie doprowadzą? Czy w niełatwej relacji ze współmałżonkiem jesteś niczym łowca pereł z biblijnej przypowieści? Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Słowa świętego Mateusza. Zadanie dla Ciebie. Módl się dziś o pragnienie bycia córką lub synem króla. Oddaj Bogu swoje ludzkie zamiłowanie do rządzenia czasem, okolicznościami, dobrami materialnymi, a nawet bliskimi Ci ludźmi. W zamian przyjmij od Niego największy skarb – dziedzictwo. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Skoro wspólnie z Nim cierpimy po to, by też wspólnie mieć udział w chwale. Zadanie dla Was. Zaplanujcie małżeński seans filmowy. Obejrzyjcie historię świętej Rity. Rita da Cascia. To przejmująca biografia kobiety, która przyjęła trud małżeńskiej relacji jako wspomniane wezwanie do cierpienia. Zobaczcie, jak skończyła się ta niesamowita historia i dlaczego atrybutem tej świętej są cierń i róża.
Spróbujcie dotknąć jeszcze jednej niepojętej tajemnicy. Najwięksi, wybrani święci otrzymali cień lub inny rodzaj cierpienia, by mistycznie zjednoczyć się z Bogiem, by doświadczyć największej z Nim bliskości. Postarajcie się przyjmować swoje małżeńskie ciernie z ufnością w Boży plan. A jeśli jesteście już na to gotowi, wyraźcie wdzięczność za to, że ciernista małżeńska droga jest okazją do spotkania z Jezusem i zjednoczenia z Nim w tym, co najboleśniejsze. Kochani, niech nasza małżeńska ciernista droga prowadzi nas do jeszcze większej bliskości z Bogiem. Niech nas uświęca i odmienia. Błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem.